Znajdujemy rozbite flaszki po prostu w piasku, gdzie nasze dzieci mają się bawić.
Urzędnicy i mieszkańcy rozmawiają o alkoholu.
Ani jednego argumentu za tym, żeby nie ograniczać sprzedaży alkoholu, chociażby wzrost gospodarczy, obroty finansowe przedsiębiorców, sklepikarzy i tak dalej.
Dokładnie czy i kiedy będzie można go sprzedawać? W Warszawie wystartowały konsultacje o nocnej prohibicji. To pierwsze spotkanie.
Często widzimy rezultaty tej nocnej konsumpcji, dlatego uważam, że jest to coś, co można ograniczyć.
Wprowadzenie tej tak zwanej prohibicji, ja ją tak nazywam, spowoduje uaktywnienie się czarnej strefy, czyli met. Wrócą mety, wróci to, co było.
Po prostu mam dość pijanych ludzi na ulicach.
Konsultacje ruszyły też w sieci. Na stronie miasta jest ankieta. Po rejestracji każdy może oddać głos za lub przeciw ograniczaniu sprzedaży alkoholu.
Pamiętacie, ja nie byłem zwolennikiem wprowadzania tego typu rozwiązań, ale ponieważ mnóstwo się pojawiło tego typu inicjatyw, głosów, w związku z tym po to są konsultacje, potem będziemy rozmawiali z radnymi, nowy skład rady i będziemy podejmowali decyzje. I oczywiście, że te konsultacje będą miały olbrzymi wpływ na te rekomendacje, które ja złożę.
Wrocław już jest po dyskusji na ten temat i to nie jednej. 6 lat temu radni zakazali sprzedaży alkoholu w sklepach w nocy na Starym Mieście. 4 miesiące temu na kolejnych 8 osiedlach.
Jak chcę dalej imprezować, to gdzie kupię?
Ale w nocy? No po co w nocy? W nocy nie potrzeba.
Dużo jest ludzi, którzy po prostu piją, nadużywają alkoholu, później są rozróby niepotrzebne.
Z mojego punktu widzenia no, to jest ograniczenie jakiejś tam wolności.
Po wprowadzeniu nocnej prohibicji może nie wszystko gra, ale telefon alarmowy Straży Miejskiej dzwoni rzadziej.
Ta liczba rzeczywiście jest znacznie mniejsza, wręcz oceniamy około 1/3, 1/4 tego, co mieliśmy w roku poprzednim.
Mieszkańcy Krakowa też bili na alarm, że w nocy nie mogą spać. Radni liczyli, że gdy zakażą w nocy sprzedaży alkoholu, sytuacja się poprawi. Sprawa utknęła w sądzie. Do tego protestowali sprzedawcy. Skończyło się na ankiecie. Większość mieszkańców była za ograniczeniem sprzedaży alkoholu w nocy. Zakaz już bez problemów prawnych wszedł w życie niecały rok temu.
Jeżeli ktoś chce się napić później, no nie wiem, poimprezować, no to są od tego po prostu wskazane miejsca, nie? Jakby to jest w porządku.
Interwencji, ale też zgłoszeń do naszych dyżurnych. Okazuje się, że spadły ponad 50% spadły wykroczenia, prawie 40% zgłoszenia.
Sprzedaży trunków w nocy zakazało ponad 7% wszystkich gmin. To nie tylko duże miasta. W podwarszawskiej Zielonce po wprowadzeniu nocnego zakazu urzędnicy przestali dostawać skargi na zakłócanie ciszy nocnej.
Konsultowałam to z naszą policją lokalną, że dla nich też w tym zakresie zmniejszyła się ilość interwencji.
Nie wszyscy urzędnicy po zakazaniu sprzedaży napojów z procentami w nocy widzą plusy. Krosno czy Biała Podlaska zrezygnowały z nocnej prohibicji.
Wprowadzenie tego zakazu nie przynosi żadnych korzyści spodziewanych dla miasta, a wręcz powoduje rozwój czarnego rynku alkoholu.
To jest zdecydowanie za wiele punktów z alkoholem i miasto powinno narzędzia legalnie stać ponieważ możliwość wyłapięcia
W Warszawie trwa jeszcze dyskusja o zakazie sprzedaży napojów z procentami. Pytanie, czy zaprocentuje. Łukasz Wieczorek, TVN24.